Hejka wszystkim, witam was na dzisiejszym live'ie. Hejka Dakisa, hejka Jagoda, hejka Badia, witam was na dzisiejszym live'ie. Hejka Mija, witam.
Znaczy, ja mam taką jakość ustawioną, czy co? A dobra, bo na telefonie mam dwieście czterdzieści. Że pominimy. Jakbyś tak równo o piętnastej, ale oczywiście <clears throat> z moimi problemami wyszło dwadzieścia pięć minut później. A, dobra. Ale jest. Żyję. Dobra, możecie pisać loso jeden. W ogóle muszę usunąć chyba tamten zapis, bo jakiś dwudziestosekundowy był. I mi go zaraz wywaliło. <clears throat> Także chyba go wywala, po prostu mi on niepotrzebny. Żeby tu nie gracił. Czy masz tysiąc osiemdziesiąt p? To zależy, na czym streamuję. Bo tam, tam to inny laptop. Wczoraj na przykład robiłem na innym laptopie i tam się nie da tysiąc osiemdziesiąt mieć, bo laguje. Na tym się da akurat. Więc na nim. Niech to się wywali. Światłowód działa. O, też właśnie mam światłowód już no dłuższy czas. Bo kiedyś miałem tylko H D i to takie spikselowane, bo nie dało się streamować. Dobra, to się jakieś tam usunie. To się już nie da wyszukiwać. <clears throat> O, dobra, się wyszukało z jakimś opóźnieniem.
To są jakieś rzeczy, ale to jest na pewno rozdana, bo to jest dwudziestego trzeciego. zero piąty, zero ósmy. Chcecie pisać losowankę, kto chce myśleć o losowanku. A, to jest ten głupi opis. On mi się nie bardzo podoba, bo jest trochę za wąski. A jakoś przeboleję. Dobrze, na ten art... Aha, dobra, pokazuję, że jest osoba aktywna. Nie wiem, ile w tym prawdy. Chociaż jakoś w ogóle to bardzo płynnie dochodzi, więc może i to prawda. Albo po prostu jest jakiś bug i nie wczytuję. O, jak fajnie ta cenzura zasłania w ogóle. Bo to jest jakaś stara, chyba jest lepsza niż ta nowa. Tu to się chyba nie dogrzebię.
Dobra, już nie chcę mi się go przeklikiwać, żeby znaleźć jakieś osoby, która kiedyś mi dawała grafa. A im nie oddałem. Tylko coś się chyba zbagowało, muszę się przelogować. Teraz pokazuję trzy osoby aktywne. W sumie nie wiem, czy to <clears throat> tyle osób oczywiście jest aktywna, czy jak to jest. No w sumie tak mało osób nie było. Może coś się tutaj... Nie, dobra, aktualizacja działa, widzę. Statusu. Jak wam live się podoba, możecie łapkę w górę, jest jedna na razie. I piszemy losuję, kto chce iść do losowanku.
Co za siurek!
Że teraz będę losował. Ja dałem, o, fajnie. Chciałem sobie okno zamknąć, bo żeby nie było nic słychać tak, albo mniej przynajmniej. No zobaczmy, kto wygra. O, gratulacja. Napisz mi nagrodę, jaką byś chciała. Bo akurat nick znam.
Można napisać nagrodę animka czy press szafy. Jedna z tych trzech rzeczy. Animka, dobra. Możecie pisać loso dwa. <clears throat> Jak ja tylko egzystuję, no tak pokazuję. Karmimy Buni. W pięć się, on teraz siedem mi pokazuje. My wierni, no. A inni nie wchodzą. O. Nie wiem, ostatnio znowu spadło strasznie. Sierpień znowu jakiś koślawy. Lipiec był chyba w miarę. A sierpień znowu czuję, że będzie zły. Ciekawe, jak będzie wrzesień. Chociaż nieraz jak był rok szkolny, to było lepiej nawet. Mniej konkurencji. Chociaż teraz chyba konkurencja się już częściowo usunęła, albo dzisiaj nie widzę. <clears throat> Więc może będę obiad, a potem podziwiam piękny fioletowy, piękny fioletowy język.
Ktoś wie, czy da się robić luki już? Czy to działa? Praktyki. A tutaj tak jest od kilku dni, że jest mało osób. No, wczoraj było też tak średnio, ale lepiej było. Piątek? Nie, chyba był czwartek. W czwartek było w sumie dobrze, ale na początku było słabo. A w piątek było ok. Takie wahania są. A w sobotę i niedzielę to nie wiem, bo nie robiłem live'ów. Ona znowu się kąpie. Cały czas się kąpie. Niż Luka, mogę ocenić. W ogóle jest tylko trzy osób aktywnych, to coś źle, bo jest no, dziewięćset siedemdziesiąt. Coś mi się tu nie podoba. Może też dlatego, bo sporo osób to może takie osoby wchodzące z live'ów. Ocenka Luka myślę, że takie... Myślę, że takie... Mm, osiem na dziesięć, coś takiego zbliżonego do mnie, do mojego chyba Luka, czy taki letni z torebeczką. Spodenki, ja w ogóle te włosy mogłem zmienić na jakiś blond. Ja tak strzelam ptami. Na Discordzie piszę. Bo zrobiłem, to jest ta weryfikacja, dobra, to przez, bez, przez ciebie zrobiona. W ogóle tu coś się nie pokazuje chyba, z członkowie. Oj. Tu głosowe. Też chyba co nie wiem, czy to działa. Jeszcze muszę ten dodać giveawaye, bo to mi się jest potrzebne. Autorole i niby dają te autorole się, bo mam te autorole. Chłopaki osiemnaście plus. Dałem.
Czy pop? O. O dwuna... Nie, o dwunastej była na serwerze, widzę, aktywna u ciebie. Teraz jej gdzieś nie ma. W ogóle to jest nie ta wstawka, a bo ja tutaj nie pozmieniałem. Brak ekranu. Moja nowa grafika. I mi trzeba ten brak ekranu. Tutaj gdzieś go nie ma. Samo ze dwóch jest. Albo to jest coś namieszane. Ostatnio to ze mną nic nie współpracuje. Dobra, to działa. Koniec jest, live jest. Ale czemu tego nie ma? Hej, Kajs, nie wiem, jak to twój nick. Pozdrów Sandrę, pozdrawiam. Nie zdążyło mi się ją wykonać. O. Może Natix się spodoba. Mm. A czemu to nie działa? Bo to jest tym jakimś J P G. Kto wymyślił, że to O B S tego nie obsługuje. Trudno. Będzie bez tego. A mi to działać nie chcę. Będzie przecież losu dwa będę losował. O, dziękuję za grafkę. Ten pasek też wyłazi poza ten. Też mi się nie podoba. Nie umiem ostatnio wymyślać żadnych tych overlay. Już nie mam pomysłów. I robię wszystkie na taki sam wzór. Jakie koło za torebkę Pixel? Koło kolekcji bądź koło brązowe dwa razy. Bo się nie chwaliłem, wychodzi na to, że dostałem się na to zmęczenie i w końcu będę się przeprowadzać. O, to chyba gratuluję.
Miniaturka, miniaturka z lodami dla Michaliny. Mogę ocenić. Wstawiła się? Na Discordzie. Cenka. Na kanale jest. Ale dla Michaliny to jak? To jest na jej kanale czy jak? Bo nie wiem. Czy u ciebie? Dałabym większą... Dałbym większą Movistarkę. Cenimy tutaj. Na moim... O, dobra. A, zobaczyłem. Nawet piętnaście. To wyświetleń czterdzieści trzy. Normalnie to byłby z pięć. Z dziesięć. O, przewróciłaś, bo sto dziesięć jest. <clears throat> I gdzie tutaj niby jest? Czy do live'a, czy do czego, bo ja nie wiem. Czy to ta jest po prostu. A, ta z lodami, dobra.
W sumie ładna jest. Podoba mi się to tło, oczywiście ładne jest. No fajnie to wygląda. Tylko, tylko piksery te wody jest, że tam ciężko zrobić jest czcionkę. Sensowną. Także ostatnia szansa na pisanie losu dwa i losuję. Ktoś tu pisał o kole, czy to jest na koło? Czy co? W ogóle nie zobaczymy, jak wygląda ta cenzura na te. Na prezentach, bo... O, jest nawet okej. O, właśnie tak. To jakie to jest koło ma być? Za to. Jeśli to na koło. Jest premium. Ja akurat pobieram z DaFont, z DaFont, więc nie używam tych takich z Pixyry. Kolekcji. Dobra, to idziemy zakręcić. Tylko koła też pewnie nie mam, bo oczywiście się nie wczytuję. Nie zapisuję. Mam tą Silver jeszcze kolekcję, bo chyba mam. Powinien jeszcze chyba do-, dostać kilka kolekcji, bo kupowałem. Może wejdę na konto do Unii, to zobaczę. I tu masz dripka. Hejka, Wiktoria. Aha, chyba będę musiał live'a kończyć. Ej, nie, bo mój brat wcześniej wrócił z pracy. Także no. Za szybko wylosuję. To z motylem. Którą? O, gratulacje. Napisz nagrodę, jaką chcesz. Która jest motylem? Ta?
To jest w sumie spoko. Taka dużo się nie dzieje w sumie. Dobra, zapisałem. Muszę niestety kończyć live'a. Więc do zobaczenia w następnym, dzisiaj taki krótki. Do zobaczenia w następnym. Zielone orzonki, o. Dobra, kończę, papa.